Do detonację komputera.
Czemu?
Bo nie wiem, bo tak.
Wiesz, że to jest praktycznie pierwsza miejscówka i jesteśmy R I P.
Nie jesteśmy ryb, będzie łatwo.
Tak daje nam pięć sekund.
Nie. Wygramy to.
Biorę broń.
Nie, chłop już mnie będzie... Dobra, ja już mam dedówę. Bez kitu już mam dedówę.
Jeszcze nie.
No ja już dedam. Dosłownie już. I co tu się dzieje?
Ja tak za sekundę mam deda.
No ja już mam deda. Mam mace podstawowe. Nie wiem.
Ja już mam deda.
Ja nie mam broni w ogóle!
Dobra, spierdzielam stąd chyba.
Masz jakąś broń?
No.
Ja nie.
Ja chyba stąd spierdzielam. Zadyma jak nie wiem.
Mam tylko łuk. Jak się z łuku strzela, chłopie? Nie ma celownika.
Nie wiem.
<laughs> Nie no, bajo jajo! Co autami cię rozjeżdżają?
Co tu się dzieje, mamie?
Nie no, ja nie mam aima z dupy! Nie no, co ja robię?
Dobra, Patriciosa.
O! Jakie M L G!
<laughs> Ja nie wiem, co tu się dzieje w ogóle.
<laughs> Ja odjeżdżam! Wiesz, co ja zrobiłem? Aha, no dobra, ja już zdechłem.
Spierdalam stąd. Gdzie? Już jestem obok ciebie.
No ja wiem, w dupie. Chłopie, wiesz co ja zrobiłem? Chłop mnie wystrzelił w kosmos autem, a ja z powietrza wsiadłem do innego auta. To było M L G.
<laughs> Masz to nagrane.
<laughs> Ale to było M L G.
Nawet jak zdechniemy, to dawaj nagraj filmik M L G Gierka.
Ej, co jest? Ja się leczę w tym momencie! <laughs> Ty masz animację!
Nie.
Ja też nie, ja się leczę!
Nie.
Ej, nie! Jaki skam! Pokazywało mi, że się leczę! <laughs> Ugramy to, chilluwina. Łatwo z nimi.
Kraka ma.
Bardzo dobrze.
Leży.
Nice, łatwo.
M L G to było.
Gino. Chłopy mam! O! To za patus.
Musisz sobie poradzić.
Dwóch, dwóch!
Musisz sobie poradzić.
No, fajnie.
Ale chłopie, ja nie mam nic. Ja zrobiłem przed chwilą...
Nie no, zero! Zero, no! Super, mega mi się gra, ale fajna gierka.
Obydwoje?
Dwóch bambików! Dzieciaków! Nic nie umią. Fiutę załama. Bardzo dobrze! Moja szkoła! Zapomniałem o pompie! Zapomniałem o pompie!
<laughs> Zobaczyłem, że mi nie idzie, to chuj.
O tak! O tak, o tak! Moja szkoła, M L G!
M L G. <laughs> Dobra, odrodzę cię.
Dobra. Zostaw mi ten lód trochę i mi ammo trochę wyrzuć.
Ta, wyrzucę. Mam trzy dupy. Zrobiłem M L G akcję.
<laughs> Dwóch bambików zdetonowanych! O tak! Zdetonowane dwa bambiki. <laughs> O tak! <laughs> Każdy jest rozpierdzielone. Nie wiedziałem, co się dzieje.
Ja każdego rozwaliłem, chłopie.
<laughs> Hmm. Skar, grotto. Dobra, dawaj. Jakieś itemsy mi zostaw też.
Wiem, i dam ci ammo.
No.
W ogóle co to pompa? Tak wracając do tematu.
<laughs> Nie wiem właśnie. <laughs> Nie wiem. Moja szkoła. Dobra, to ja sobie teraz idę po ten... A zrzucisz poty? Dwie.
No.
To rzuć teraz ammo, poty i ten. I tyle w sumie.
A jak to się teraz wybiera ile ammo?
Nie wiem.
Yy, czej.
Jak wyslejam właśnie z siebie te ammo. O tak, ammo! O tak.
Dobra.
Uż tu w dupę, ile ty mi tego dałeś?
I tam masz luty całe.
Mm. Dobra, łatwo.
Wszystkich rozwaliliśmy.
<laughs> Rozwaliliśmy, tymczasem ja zero fragów.
Serio?
No.
Ja pięć. Ej, co to?
Łatwo.
Wszedłem pod ciężarówkę. Ej.
Bo ja nie mam P M A.
M L G.
Nie mam P M A.
No to są tam P M y jakieś.
Dobra, mam jakiegoś dzieciornego P M A.
Nie mam tego dla dzieciaków.
Dobra, tutaj. Pykens. Co tu jeszcze mam? Łuk dla dzieci, bardzo dobrze. Moja szkoła. Kapusta, kokos, melon. Dobra, wszystko git. Leczenie zabieram. Jakieś apteki.
No i dobra, już jest git.
No. Ja myślałem, że to jest R I P już. Jak te bambiki zaczęli mnie obijać, stwierdziłem, dobra, ta pompa jest za wolna, to wziąłem P M A.
No ja też. <laughs> Ale zapomniałeś o... <laughs> Zabra... Zabrały... Zapomniałeś o pompie i bardzo dobrze.
No.
Widzisz, wygraliśmy prawie.
No.
<laughs> Prawie!
I tak to już wygramy.
No.
dwadzieścia pięć osób w takiej strefie, no.
No wszyscy na ten zalew dzieciaków polecieli.
<laughs>
<laughs> Wylew dzieciaków ta miejscówka się poliła.
Tylko my wygraliśmy.
<laughs> Ale łatwo. <laughs> Niech ten chłop mi da macy, bo gówno mam. O, dzięki za macy, ale easy club. Ej, ch- dzieciaki!
Idę.
W aucie! W Lamborghini sobie nowe kupili, od, od rodziców zarąbali. O nie, oni mnie widzą! Na podsłuchy totalne!
O kurde.
Nie mam maców już prawie!
Kurde. Żałuję.
Nie mam maców, nie mam maców już!
Dobra, uciekamy.
Nic.
Prawie
Dobra, nie mam maców, nic! To dosłownie nic!
Spierdalamy. Spierdalamy.
Dobra.
Ej, dostaję na mordę!
Nie! Zdechłem!
Detonację. Żałuję.
Zdechłem. No to fajnie, nie miałem w ogóle maców.
Dobra, pierdolę.
Jakie napoceńce, no dobra.
Dobra, pierdolę tą grę.